Słuchaj, wczoraj pokazałem wam czekoladę, którą kupiłem i mówiłem, że nie jest ona dla mnie, tylko dla kogo. Niektórzy z was już może gdzieś w wiadomościach na internecie się dowiedzieli. Pomysłem kapelanów harcerskich i duszpasterzy wszystkich organizacji harcerskich i skautowych w Polsce jest czekolada od harcerzy. Czekolada od harcerzy. Jedna czekolada od harcerzy. Dla kogo? Przenieśmy się myślami na wschód. Na wschód, gdzie przy polskiej granicy dzieją się rzeczy straszne, można powiedzieć nie do pomyślenia w cywilizowanym świecie. Problemy są po obu stronach granicy. Ruszyła już akcja pomocy humanitarnej dla migrantów, którzy są przez służby białoruskie przewożeni na tą granicę. Ale my myślimy także o tych, którzy strzegą naszych polskich granic. O tych, co są tam w mundurach. Chcemy być murem za polskim mundurem. Tego nas uczy także harcerstwo. I w harcerstwie także potrafimy się nauczyć, co to znaczy warta w nocy, gdy pada i się nie ma gdzie schować. A na przykład oni tam to robią. Robią to dla nas, dla naszego bezpieczeństwa. Wykonują rozkazy, pilnując szczelności granicy polskiej, granicy Unii Europejskiej. I chcemy im podziękować, wysyłając jedną czekoladę. Nie chcemy wysyłać puszek z żywnością, bo mają co jeść. Nie chcemy wysyłać cukierków, innych rzeczy, ciasteczek, bo to są trudne do logistycznie rozplanowania. Czekoladę to może sobie włożyć do kieszeni taki żołnierz. Ale żeby ta czekolada nie była też anonimowa, kochani, bo oczywiście moglibyśmy kupić spokojnie pudło czekolad, karton czekolad, tir czekolad i wysłać. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby do tej czekolady dołączyć karteczkę. Tutaj nakleić. Dziękuję, że pilnujesz mojego bezpieczeństwa. Dziękuję, że służysz dla Polski. Krótkie podziękowanie, podpis Jasiu, zastęp brykające tygryski, drużyna taka i taka. Każdy harcerz, który się chce zaangażować w taką akcję, może przygotować taką tabliczkę czekolady. Możecie to zrobić w drużynach, w zastępach, w gromadach, w szczepach.
I potem przekazać. W opisie do filmu będą adresy kontaktowe, komu można wysłać taką paczkę prosto paczkomatem. Jeżeli nie chcecie ponosić dodatkowych kosztów na paczkomat, to w Toruniu możecie dostarczyć do mnie. Ja to prześlę dalej na mój koszt, tak żebyście nie byli tym obciążeni. Zapraszam, nieważne z jakiej sieci organizacji harcerskiej czy skautowej, pomyśl o tych, którzy dzień i noc pilnują Twego bezpieczeństwa. Napisz krótkie słowo dziękuję, od kogo i prześlij dalej. Murem za polskim mundurem, czekolada od harcerzy.